Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. <clears throat> Muszę jechać na robotę, która, na którą meble czekały u mnie na warsztacie przy, przez dwa lata. Z różnych względów właściciel nie mógł skończyć rozbudowy, zmieniał kilka razy generalnych wykonawców. No, <clears throat> nieważne co tam się, jakie cyrki tam się działy, ale w każdym bądź razie my mogliśmy zamontować to, te meble dopiero niedawno. Będę mógł Wam pokazać tylko łazienkę, dlatego że tam, gdzie oni już mieszkają, to po prostu nie będę mógł wejść. Jest oddzielona taka część, gdzie jeszcze jest kibel, łazienka, prysznic i walk-in closet, czyli garderoba jej, czyli tam będę mógł wejść, bo muszę tam podregulować szuflady, także po drodze Wam pokażę, jak ładnie wygląda okolica. A z drugiej strony, co ciekawego w tej łazience jest, na tej budowie, jest niesamowicie wielka ogólnie kabina prysznicowa. dwadzieścia metrów ma, albo ponad trochę, dwadzieścia metrów kwadratowych prysznic. Możecie to sobie wyobrazić? Także to jest po prostu, nawet na, jak na warunki amerykańskie to jest niespotykane, bo dwadzieścia metrów kwadratowych prysznic to jest, no, to trzeba <laughs> mieć gabaryty. Także po drodze pokażę Wam, nie wiem jak tam, co tam się dzieje, dlatego że nie było nas jakiś czas tam, po prostu no meble zainstalowaliśmy i koniec. A oni jeszcze tam, inne ekipy, różne rzeczy dłubią. W międzyczasie wychodzą takie kwiatki, że właścicielka poduma, poduma, prześpi się z tematem, tak, a, może by te światła przesunąć metr w lewo. No i wiadomo, to tak, no niby światła przesunąć metr w lewo, ale to jest po prostu rwanie wszystkiego i heja. Także ekipy jakieś tam na pewno są. Także zobaczymy.
Muszę jechać i pokażę Wam <clears throat> łazienkę, która jest wielkości, ma czterdzieści, około trzydzieści, chyba dokładnie osiem metrów kwadratowych łazienka. Z tego prysznic ma dwadzieścia i coś. Nie, łazienka cała ma czterdzieści osiem metrów kwadratowych, bo przymierzałem tak z ciekawości. czterdzieści osiem metrów kwadratowych łazienka, a prysznic ma dwadzieścia metrów kwadratowych. Prysznic dwadzieścia metrów. To się w pale nie mieści. Fakt jest faktem, że ci ludzie są wielcy. Facet był yy, football player, czyli takim graczem zawodowym, więc ma tam koło dwóch metrów, jest wielki, ciężki, duży chłop, tam waży pod, na moje oko to tak ze sto sześćdziesiąt kilo pewnie. No i oczywiście ma tako samo dużo Helgę, żonę. Eee, tak, <laughs> ma na imię Helga. Eee, oczywiście są tu rodzeni, to są Amerykanie, ale niemieckiego pochodzenia. I e, co jest ciekawego w tej robocie? W zasadzie to nic nie jest ciekawego poza tym, że dwa lata meble czekały, żeby je zainstalować, bo przez to pandemię i te wszystkie różne cyrki, jakie były, to on rozbudowywał dom, żeby zrobić taki master suite, to się tu u nas nazywa, czyli sypialnia dla właścicieli. Do, obok tego się wchodzi, jest e, tak zwany walk-in closet, czyli garderoba. Garderoba ma też ze trzydzieści metrów kwadratowych co najmniej i to jest jej garderoba. Jego garderoba nie wiem, jak jest duża, bo nie robimy tam, bo nie przerabia tego. E, do tego jest w środku w sypialni taki coffee bar, czyli będą, będzie mała lodówka i maszyny do robienia kawy. Czyli po prostu po wstaniu idzie pod prysznic, są dwa prysznice, będą dwa prysznice po dwóch stronach ściany, więc ten prysznic jest olbrzymi. Potem stamtąd w szlafroku idą zrobić sobie kawę, albo kawa już się zrobi, jak jest automatycznie ustawiona, tak jak ja mam w domu. I potem po kawie idą do garderoby i z drugiej strony już wychodzą na zewnątrz z tego master suite, po prostu tam do pracy, czy gdzieś jak muszą wyjść. Także jedziemy po drodze. Droga jest kręta. Tu jest taki strumyk, który zerwał najbliższy mostek. Nie wiem, czy widzicie kątem, po prawej stronie jest strumyk. I tu będzie zaraz mostek i co kilka lat ten strumyk, który jest tam w dole i praktycznie go nie widać, on jak z górki woda spłynie, on płynie tutaj cały czas przy tej drodze.
I tu ten mostek, zaraz będzie mostek. Eee, za łukiem. On był zrywany w ostatnich dziesięciu latach cztery razy. Czyli no ma dobrą średnią. <laughs> Naprawdę ma dobrą średnią. O, właśnie to jest tu, te miejsce. <clears throat> Niby to się wydaje, że to jest pod górkę. No właśnie ten mostek, tu po lewej i po prawej nie, nie było to widać w kamerze. Jest jeden, bo ten strumyk się rozgałęzia i tu jest taki mały właśnie drugi. I to wszystko, to wszystko woda po prostu przez z jednej strony, z lewej na prawo. O, tu muszę skręcić chyba. W zasadzie na pewno muszę skręcić. Także ta woda to zrywa. No i nie ma przejazdu. Jest z drugiej strony góry, tam gdzie przede mną jadę do przodu, to dziesięć mil do przodu przede mną, od tej drogi jest autostrada. Ale ponieważ jest ładna pogoda i nie bardzo się spieszę i nie chcę stać w korku, więc jadę czasami, jak ja mówię, przez wieś, dlatego że są ładne widoki i droga jest spokojna. Można oczy nacieszyć, zwłaszcza w lecie, wiosną, jesienią, bo tu są wszędzie lasy, więc po prawej stronie jest park, e, tu się nazywa chyba Slocum, Slocum e, State Park i po prostu no przyjemniej się jedzie taką drogą niż autostradą, zwłaszcza kiedy są korki. A ponieważ tu są góry, więc nie ma tak dużo autostrad, więc ci ludzie wszyscy, którzy są szybko, to jadą do autostrady i ta autostrada jest bardzo, bardzo e, zatłoczona. No nie cały czas, ale w takich właśnie e, okresach, kiedy ja jadę e, około siódma, ósma rano i potem po południu trzecia, czwarta, piąta, jak ludzie wracają, to jest bardzo zatłoczona. Tu po prawej stronie kątem widzicie pewnie jezioro, to należy do tego parku, aczkolwiek tu można łowić, oczywiście trzeba mieć kartę wędkarską, czy tam jak to tu się nazywa, fishing license, i można się oddawać przyjemności obcowania z dziką przyrodą, dlatego że ten park jest taki, że tam nic nie wolno robić. Po prostu jak drzewa padają, to padają i już. Także to drogo jeszcze będzie jakieś dziesięć mil i potem jak będziemy już na miejscu, to wam pokażę, jak ten dom wygląda.
Dojeżdżamy już, to jest chyba tu tak pod górę. Także bogaci zawsze, kurde, na górze mieszkali, mieszkają, dlatego że mieli słu- służących, żeby im wodę przynieśli z doliny, a biedni się osiedlali w dolinach, żeby mieć, widzicie to chałupę, żeby mieć, i to jest murowana z kamienia. Także ten dom to jest, podejrzewam, kilkanaście milionów. Oczywiście tu już jest stado, kurde, ludzi, także nie wiem, czy będę mógł cokolwiek wam nagrać. Natomiast widzicie, jak ten dom wygląda. Ja tu muszę wykręcić, także wyłączam kamerę. Pod słońce, nie wiem, czy coś będzie widać, ale tak wygląda ten dom. Jest olbrzymi, ma chyba ze czterysta metrów kwadratowych. Z kamienia oczywiście. No i pod górę, wszędzie jest pod górę. Sąsiad jest dość daleko, taka sama wielka chałupa. Wejście właśnie na piętro. Tam jest basen na dole. Tak to wygląda. Kamienna chałupa, naprawdę kamienna, nie że tylko okładana. Co mogłem, to wam pokazałem. Także podejrzewam, że w Polsce kawalerki niektórzy mają niewiele większe niż tam ta kabina prysznicowa, albo nawet kawalerki niektórzy mają mniejsze niż dwadzieścia metrów. No ale to co kraj, to obyczaj, także Jest jak jest. Zapraszam Was na mediapartner dwadzieścia cztery kropka p l i na drewno kropka p l, aby tam nabyć moje książki, albo przynajmniej zostawić komentarze. Dajcie kilka kropek i liter dla zasięgu. Jak się podobało, to standardowo dajcie lajka. Miłego dnia Wam życzę i niech moc będzie z Wami.